Chyba za boczek jest. Chyba tak, tak ładnie wziął, ale podczepiony jest. Chyba szczupaczyna nie trafiła. Albo tak się zaplątał dziwnie. Proszę bardzo, do kamery. Tak, niestety, nie trafił. Zapraszam jeszcze. No niestety.
Stary, uważaj, to twoja żona. Nie odbieraj.
Teraz.
Stary, uważaj, to twoja żona. Nie odbieraj. Stary, uważaj, to twoja żona. Nie odbieraj.
O, tu ładnie widać, jak przynętkę chwycił. Kaczy ryj, proszę bardzo. Dziękujemy bardzo.